Za 80 dni w Warszawie odbędzie się największy w Polsce maraton. I ja zamierzam go przebiec. Problem polega na tym, że mimo mojej ogólnie dobrej fizycznej formy z bieganiem zaczynam praktycznie od zera. Skąd więc w ogóle pomysł na przebiegnięcie maratonu i czy przypadkiem nie jest to skrajnie nieodpowiedzialny pomysł? Nazywam się Mateusz Piątek i dzisiaj pogadamy o tym, co maraton w 80 dni ma wspólnego ze zdrowiem. Ale zacznijmy od początku, czyli skąd w ogóle wziął się pomysł na maraton w 80 dni. Dla wielu ludzi maraton jest symbolem robienia rzeczy trudnych, takich wręcz niesamowitych, może nawet szalonych. Synonimem sprawności, witalności i zdrowia. I w maratonie tak naprawdę nie chodzi o ten bieg, tylko o pokonywanie swoich słabości, o tą wewnętrzną siłę, żeby zmierzyć się z trudnościami, które życie rzuca nam pod nogi. Dla mnie najważniejsza jest tutaj wolność i witalność. I to są takie wartości, które my najbardziej promujemy w Just Breathe, czyli firmie, którą razem z ziomkami założyliśmy, żeby pomóc Ci budować solidny fundament zdrowia, żeby pomóc Ci zrobić pierwszy krok do zdrowia i później zbudować jego solidne fundamenty. I dlatego postanowiliśmy całym teamem podjąć się właśnie takiego wyzwania, żeby ten maraton przebiec i przygotować się do niego w 80 dni. A dlaczego akurat 80? Bo nam wydało się to na tyle inspirujące, żeby zmotywować nas do działania, do zrobienia tej trudnej rzeczy. Więc skoro dla nas było to inspirujące, to mam nadzieję, że będzie również dla Ciebie. Pytanie tylko, czy to jest zdrowe i czy nie jest jakoś skrajnie szalone. Jeżeli mam być szczery, dla większości ludzi pewnie, pewnie nie. Większość ludzi raczej nie powinna tego robić. Ale dla mnie właśnie na tym polega zdrowie. Dla mnie zdrowie jest takim narzędziem, żeby robić rzeczy niesamowite, żeby robić rzeczy epickie, żeby lepiej się bawić w życiu i móc robić więcej. Bo kiedy jesteś zdrowszy, możesz więcej, chcesz więcej i robisz więcej. Dlatego wiem, że przygotowanie się do maratonu będzie trudne i być może będzie to taki wysiłek wręcz niezdrowy, niezdrowo duży dla naszych organizmów. Ale to będzie tego warte, będziemy się przy tym dobrze bawić. I jeżeli choć jedna osoba dzięki temu zainspiruje się do zdrowszego życia, dzięki temu, co będziemy pokazywać, to tym bardziej będzie to warte tego, żeby to robić. Jeżeli trafia do Ciebie moje podejście do zdrowia i chcesz śledzić moje przygotowania, to wbijaj na Instagrama. Będę tam dzielił się codziennymi relacjami z tego, co robię, żeby przygotować się do maratonu. I nawet jeżeli nie biegasz, mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie pomocne i może zainspiruje Cię do jakichś zmian w Twoim życiu. Zaobserwuj też media Just Breathe, żeby nie przegapić żadnych akcji, które będziemy robić w tym czasie. Wszystkie ważne linki będą w opisie. A na dzisiaj to już wszystko. Bywaj zdrów i do zobaczenia w kolejnych materiałach.